Cześć, siemanko, z tej strony Lides, czyli wasz ulubiony youtuber, a dzisiaj ze mną jest profesor doktor habilitowany Hubcio, czyli kolega. Witam was w kolejnym odcinku z serii Skrzydełka. Zostawcie pięć łapek w górę, a wleci kolejny odcinek. Jak nie zostawicie, to też wleci.
Nawet jak nie zostawicie, to i tak wleci. No, aim star na lejku od razu.
Wleci. To nie to samo, co na guardzie ze mną. Wam muszę o czymś przypomnieć. Zadawajcie pytania, bo na specjal sto subskrypcji będzie robione Q and A. Pytania mogą być dziwne.
Wszystko mogło być. Ale to będzie z twarzą? Czy nie? Ja bym zrobił z twarzą.
Em, pytania mogą być dziwne, głupie, śmieszne,
Mądre.
mądre też.
Naukowe.
O, naukowe też.
Naukowe oczywiście.
Dobra, teraz się trzeba skupić, bo mnie denerwują.
Denerwuje pies, coś ciekawego. <laughs> Zajechać. Dostał kiełbasę.
No ja dostaję trzy head, nie mogę, no. <laughs>
Nie płacz.
Kiedy odjadę?
Nie, nie jeszcze.
Góra jest, no. Nie, to jest nierealne, żeby tak grał taki śmietnik.
Dobra, to nie jest, to nie wstawisz tego.
To już się wstawię, bo to już będzie toksyczny odcinek. Poznacie mnie.
Słyszę odcinek. Poznaliśmy prawdziwej strony.
Poznacie mnie z prawdziwej strony. Family friendly się na...
Coś nas wiesz.
Tu, tu się kończy family friendly.
Family friendly się skończyło, bo pieniędzy dalej nie ma.
Dostał?
Dobrze, że dostał, bo bym zginął.
Ten, ten drugi też dostał. siedemdziesiąt trzydzieści H P ma. Nice!
Dobrze, spokojnie, M-Star.
Jechana. Ja im pokażę, kto rządzi na tej mapie. Nie.
Ja?
No ty. Ja, ja na guardzie tylko umiem grać, ja nie lubię tej mapy.
Nie, ja nie gram. Nie. Ej, bo on się przyszedł.
Outside, outside.
Ty u mnie. Obity dwa H P ma. Skanuj go. Skanuj tamtego. Ale tego najpierw trzeba zabić.
Ja im pokażę, kto rządzi na tej mapie. No nie mogę go dusić, siedem H P mu zostało też.
Spokojnie, jak na wojnie. Tam pierdolnie, tu pierdolnie i dalej jest.
Nie znają moich dzikich taktyk.
Ja im plecy robię. No,
Ej, dawaj Ninja Defuse, jak dasz radę.
no dobra. Patrz mnie, patrz mnie.
Nie, dawaj, dawaj, masz, masz, masz.
Mam to, mam to.
Zgubiłem się. Zabiłem jeszcze. Wiem.
Ja też. Aaaa, chłopie.
Co ja bym bez ciebie zrobił?
Lejehana.
Mogę sobie kupić tego otchłań w tym Battle-Scarred. Ona jest wtedy ma zielony kolor.
Otchłań?
No. Ten skin co masz, tylko w Battle-Scarred on jest...
A widzicie, jakich rzeczy się dowiadujecie? Moje filmiki są edukacyjne.
Ten z tego osiem czeka. Ubity mocno. trzydzieści sześć aż. Myślałem, że więcej. No, dobrze. Co ty robisz?
Idę po M-kę.
No. Ładna M K to aż weźmie.
Jedyny hak jaki mam to ten od auta.
A nie przerdzewiał?
Masz, masz M-kę.
Twoją?
Patrzcie jaką mam M-kę, to ja się nie chwalę skinami, ale kolega kazał.
Tylko się chwalę. Same czerwone skiny byku. Ja mam... Ja mam... Um,
Y, nowe M K, nowy ja.
nowa M K, nowy ty.
Ale żem się zesrał, ty.
Aim Star. Gdzie? Tam.
Mhm.
Tam.
Góra.
No lepszy skin. Nie, mój lepszy.
Ocencie w komentarzach, który lepszy.
Muszę im pokazać jeszcze, poczekaj. Patrzcie. Ładny? No go daję.
Dobra, plantuj, weź, weź spróbuj plantować.
Tak. On tam jest, ja mogę plantować. No, Aim Star.
Aimstar. No bo takie cheaty sobie do dupy pobrałeś, że tylko z Glocka i Usła, tylko same heady idą.
Masz. Zagram labiryntem, żebyś ty może się mógł wykazać na odcinku.
Ja... Ja się stresuję.
Zobaczysz A K A S.
Smoke, smoke, smoke.
Dobra, zabiję jednego z tego twojego labiryntu. Z góry, tu drugi jest góra, słyszałem jak wszedł. Nie.
Zeskoczył na mnie, ty.
Aim Star.
Labirynt. Jak w moim mózgu.
Jest labirynt?
No chłopie.
Tak.
Patrzcie, jaki piękny kałaszek. Virtus, Virtus Pro, Silver, Tamara i jakiś chłopek, który sobie rzuca granata.
Gdzie?
Piękny.
To są separatystyczne piksele, jakby ktoś chciał kupić. Bardzo ładne.
Ty, ale ze mnie Aimstar. Gdzie on jest? Tu? U góry? O, uważaj! <laughs> Od poręczy się odbiło. Myślałem, że przez poręcze przelatuje.
Tak. To już nie na jednym odcinku pokazałeś, jak przelatuje.
Zaflaszowałem go, nic nie widzi. Jak palę i plantuję.
Defuzuj. Raszuje mnie. czterdzieści dziewięć mu H P zostało. Góra. Kolega Mowuchan. Ej, na dach, na dach wszedł, na dach.
Pięknie. Dobre info to podstawa.
Dobre info to podstawa.
No dawaj tego kałacha, ty. A schowałeś mi ten punkt. Lewo drugi.
Ale to chodzi.
Aimstar. No, dobry. Ładny skin. Widzisz, nie, nie opłaca się wydawać na smowy jakieś.
Dobry skin. Nie, bo Asimowy to krowy.
Hm.
Bo taki żarcik, no. Żartowałem sobie.
Na lejku zawsze jakiś comeback idzie, nie?
No zawsze, bo to wiesz.
Ale to realnie Rialto. Rialto to... E, Wuhan? Zaszuję.
No nie!
Ale, uważaj. Ja tam mu sprzedam. Co się chłopak nie spodziewa. Albo dziewczyna. Uważaj z tych granatów. Ja on chyba defuje. Gdzie? Nie zdąży.
Dawaj no!
O! Gdzie ta bomba?
Nice. A. Pięknie.
Jak tam to jest? Tak na szczycie.